Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Dawid Laszecki i pewnie zastanawiacie się, co robię na kanale Folii Samochodowej. A otóż będziemy razem oklejać maskę i postaram się wam to pokazać na tyle jasno, klarownie, żebyście po obejrzeniu tego odcinka stwierdzili, zamawiamy folię, bo dam radę to zrobić samemu. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do studia. A, jeszcze zanim przejdziemy, pamiętajcie o tym, że wszystko, czego będziemy używać w dzisiejszym odcinku, znajdziecie na folia-samochodowa.pl. Przechodzimy do studia. Witam Was w moich skromnych progach. Zacznijmy od tego, że temperatura w pomieszczeniu podczas aplikacji folii powinna być w granicach 18-19 stopni. W pierwszej kolejności musimy odtłuścić maskę. Do odtłuszczenia użyję wrapper cleanera oraz ręcznika papierowego. Maska jest w ogóle w podkładzie, ale tak też można. Ważne, żeby odtłuścić również pod spodem. I zamykamy maskę, dlatego że będziemy kleić na zamkniętej masce. Przez to, że mamy zamkniętą powierzchnię, przy docinaniu będziemy mieli bardzo fajne krawędzie do docięcia. Przejadę jeszcze raz ją wysuszę. Z tego względu, że folia jest w błysku, przetłoczenia takie jak tutaj, posmarujemy sobie Wrapper Slip Solution po to, żeby obniżyć w tych miejscach adhezję kleju. Oczywiście później jak produkt sobie odparuje, folia tutaj będzie siedziała jak wściekła. Maska jest w podkładzie, więc teoretycznie nie trzeba tego robić, ale na potrzeby tego filmu czego się nie robi dla Was, drodzy widzowie. Smarujemy całą górkę, a tutaj, gdzie jest zagłębienie, musimy się pozbyć wrapper slipa, z tego względu, że tutaj będzie napięcie folii, więc dobrze jakby ta część była ładnie odtłuszczona. Możemy pasować teraz folię na maskę. Oczywiście jeszcze nie odklejamy linera. Zobaczcie, mamy tutaj strzałki, które mówią nam o kierunku oklejenia samochodu. Ja zawsze wszystkie samochody oklejam w jednym kierunku, z tego względu, że później, jeśli mam do wymiany jakiś element, to nie zastanawiam się, w którym kierunku ja ten samochód okleiłem. A uwierzcie mi, że ta różnica czasami potrafi być bardzo mocno widoczna. Dużo osób ma ten problem, że pracuje raklą, a nie pracuje folią. Tutaj mamy klej, który jest repozycjonowalny, czyli dopóki go nie naciśniemy raklą, folia nam nie powinna się przykleić, chyba że nadmiernie ją naciągniemy i tak jak mamy tutaj właśnie przetłoczenie, no to oczywiście przez to, że będzie mocno napięta, sama nam złapie do lakieru. Oczywiście magnesy gdzieś tu były w profesjonalnej torbie. Cyk, pyk, fuch. Fajne magnesy w ogóle z te Rheinhorn. Chyba nie muszę wam mówić, gdzie one są dostępne. No okej, pozbywamy się nadmiarów. Dlatego, że nadmiary są niepożądane, niepotrzebne i bardzo często zamiast pomóc, to wręcz przeszkadzają. Warto zrobić jeszcze jeden myk. Magnesy na środek. Dmuchawką.
Może być to kompresor oczywiście, nikt Wam nie broni użyć kompresora. Pozbywamy się wszystkich ewentualnych paproszków, mogły być na lakierze czy na linerze. Rakla. Ja bardzo lubię korzystać z rakli premium, ale też te rakle mi się świetnie sprawdzają, jak i również filc banan. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak kurczę, te banany odkąd tylko weszły gdzieś na rynek, faktycznie mi się przypodobały. Filc nakładamy tak, że tutaj delikatnie, ja już wiem mniej więcej gdzie go zaczepić i oczywiście musimy go naciągnąć i cyk, fuch. I mamy filc na rakli. I zdejmujemy, słuchajcie, cały liner, czyli całe te zabezpieczenie spod spodu naraz. Zobaczycie, że tą folię będziemy mogli cały czas repozycjonować. Pozbędę się jeszcze troszeczkę folii, ale nie za dużo, z tego względu, że pokażę Wam, dlaczego zostawię sobie tutaj więcej folii. Ok. Pozbywamy się teraz linera spod folii. Ważne jest to, żeby starać się nie załamać tej folii podczas zdejmowania linera. Skończone, możemy iść do domu. Mamy 4 narożniki i robimy tak. Jedyneczka, dwójeczka. Ponoć osoby, które brzydko piszą, są nad wyraz inteligentne. Trójeczka, czwóreczka. I taką kolejność narożników robimy. Delikatnie naciągamy sobie. Do tego narożnika będziemy zaraz wracać. Pokażę Wam dlaczego. Tutaj musimy już zacząć myśleć o jednej ważnej rzeczy. W tym miejscu zebrał nam się nadmiar. My ten nadmiar musimy rozciągnąć w te dwa rogi. Temperatury, którą będziecie używać do układania folii, to był czwarty bieg 4,5, 4, czyli jakieś 100-120 stopni i taką temperaturą powinniście w tym momencie nagrzewać tą folię. Podgrzewamy dalej, nie sam róg tu na samym początku. Podgrzewamy dalej. Staramy się zabrać tę folię ze środka już na tym etapie, ale widzimy tu narożnik i w tym momencie staramy się od razu zrobić tak, żeby ten narożnik ułożyć na strzał.
I tak samo podgrzewamy, żeby ten narożnik ułożył nam się wcześniej. I zobaczcie, że ten nadmiar, który był tu na początku, już go nie ma. Jednak wrócę do narożnika numer 1 z tego względu, że nie mieliśmy go jak naciągnąć. Więc on został taki smutny, nienaciągnięty i po podgrzaniu nic się z nim nie dzieje. Zobaczcie, nie podgrzewam w jednym miejscu tu, gdzie chcę tylko naciągnąć narożnik. Daję plastyczność tej folii znacznie wcześniej. I mogę to sobie pociągnąć do góry. Tutaj troszeczkę do boku. Zobaczcie, ta folia wygląda, jakby już była przyklejona. I właśnie do tego musimy dążyć, żeby popracować folią, a nie od razu zacząć pracować narzędziem. Jeżeli mamy tak rozłożoną maskę, jedyne co musimy teraz zrobić, to wyraklować i wykończyć krawędzie, więc zabieramy się za raklowanie. Pracujemy, nie trzymamy rakli prosto, trzymamy pod lekkim kątem. Wypychamy powietrze na zewnątrz. Zmieściliśmy się raz, dwa. Trochę za duże te linie zrobiłem. Zakład na pół. Z tego względu, że maska jest w podkładzie, wolę jednak tutaj tą folię poluzować i wtłoczyć w to przetłoczenie na luźnej folii. Przynajmniej będę miał taką trochę większą pewność, że nie mamy tutaj napięcia i ta folia nam nie wstanie. No jednak podkładu się to trzyma troszeczkę gorzej, że tak powiem. Tutaj tą linię też sobie już dojeżdżamy na gotowo, dlatego że zaraz będziemy to przecinać. Pozbędziemy się teraz folii zabezpieczającej, czyli tego cap shielda.
Kleiliśmy na zamkniętej masce, dlatego że ta krawędź posłuży nam jako linia, dzięki której ładnie wykończymy sobie maskę i nie będziemy musieli jej docinać pod spodem, dlatego że będzie to wyglądało ładnie, estetycznie. Dlaczego zostawiłem sobie tutaj nadmiar? Już Wam tłumaczę, tylko założę rękawiczkę. Rękawiczki ogólnie też mega polecam, są w dobrej cenie, a mega fajnie funkcjonują. Przyklejamy sobie folię do szyby bądź do wycieraczek. Świeże ostrze. I to jest zakładka, na którą będziemy od drugiej strony zawijać folię. Ładnie, estetycznie, bez cięcia po masce na dole. Teraz zobaczcie, czemu folię na narożniki naciągaliśmy wcześniej. Po podgrzaniu ten narożnik sam nam się ułożył. I tak wygląda już wykończony narożniczek. Opalarka na maksa i dogrzewamy teraz cały element. Tak wygląda gotowa maseczka. Nie wiem, czy widzicie, jak w ogóle pływa ta linia środkowa. Folia zaaplikowana oczywiście z sukcesem. Jak zapewne zauważyliście, folia delikatnie różniła się odcieniem, ale jest to spowodowane tym, że jest ten samochód oklejony ponad 3 lata, jak nie w sumie 4. I na pierwszy rzut oka widać, że mycie ręczne to jest faktycznie coś, co jest dla tego samochodu dość obce. Jednak jakbyśmy przepolerowali tą starą folię, to efekt by był naprawdę petarda. Ta różnica w kolorze po 2-3 miesiącach byłaby znikoma. Słuchajcie, troszeczkę teorii z tego względu, że ta maska nie była jedną z najprostszych masek, jakie można sobie wybrać, wymarzyć, więc chciałbym wam powiedzieć, gdzie był problem w tej masce. Rozrysuję wam to tutaj na tablicy i faktycznie, żebyście zrozumieli, w jaki sposób tą folię pociągnąć i dlaczego tą folię musieliśmy dość mocno rozciągać w 4 rogi. Ta maska była skonstruowana w taki sposób. Tak, tu mieliśmy wzniesienie, tu znowu był czubek, który mówiłem, że jest krzywa. I tak. Tak by wyglądała ta maska, jakbyśmy patrzyli na wprost od dołu. Jeżeli nanosimy na nią płaską folię, tak jakbyśmy chcieli tutaj przykleić na to wszystko kartkę papieru, to ona nam się zatrzymuje w tym miejscu, zaczepia w tym miejscu, w tym oraz w tym. Folia po przyłożeniu na dół przylega nam w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Tym więcej tych punktów zaczepnych folii, tym ciężej jest ułożyć cały element. Jakoś tak. I tu było... A tu mamy ten środek maski. W tym momencie musieliśmy ją rozciągnąć faktycznie w te dwa boki, co Wam rozrysowałem na folii i bardziej kierować to od razu w te rogi. Więc zabieramy całą tą folię z tego środka. Dodatkowo, jeśli ją pociągnęliśmy w tą stronę i w tą stronę, to ta krawędź też automatycznie zaczęła nam się prostować. Jeszcze sobie podciągnęliśmy delikatnie tutaj, też tutaj. Tylko najważniejsza była ta kolejność. Złapanie pierwszego rogu, drugi, później był trzeci i czwarty, tak? Z tego co pamiętam. Jeżeli dobrze ułożymy sobie tą folię, to później pozbycie się powietrza z tych przestrzeni, z tych przestrzeni, bo tu jest folia zaczepiona, jak i również z tych przestrzeni, to będzie już tylko kwestia wyraklowania. Mam nadzieję, że to wszystko dość mocno objaśniłem. Przyznam szczerze, że jakbym miał jeszcze tak z dwie ręce do pomocy i faktycznie osobę, która by to kamerowała z bliska, jestem pewien, że jakość materiału była troszeczkę lepsza. Podczas montażu tutaj manipulacja zoomami, a jakość powinna być ok. Przede wszystkim jeszcze raz chciałbym podziękować, że mogłem wystąpić na kanale Folii Samochodowej i mam nadzieję, że Wam się podobał tego typu poradnik. Piszcie w komentarzach, to może takich poradników będzie więcej i częściej będę gościł na tym profilu. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować oczywiście ten profil i co? I do zobaczenia. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że nie zasnęliście. Cześć!